Alastor to dość wysoki, szczupły, o beżowej skórze i eleganckim humanoidalnym demonie grzeszniku, który zazwyczaj widuje się z szerokim uśmiechem pełnym ostrych, żółto-złotych zębów. Jest mniej więcej tego samego wzrostu co jego rywal, Vox, a obaj mierzą około dwa metrów. Jego włosy są w kolorze intensywnego różowo-rudego, ułożonego w krótkiego, ukośnego boba z czarnymi końcówkami, z podcięciem na plecach i małymi czarnymi porożami wystającymi z czubka głowy. Na jego głowie znajdują się dwa duże, czarne kępki włosów, które przypominają uszy jelenia. Jego oczy mają czerwoną twardówkę z jaśniejszymi tęczówkami i szparkowatymi źrenicami, a górne powieki są ciemnoczerwone, a kolor ten rozciąga się aż do brwi, imitując cień do powiek. Jego przedramiona i podudzia czernieją, a palce u stóp i stóp są czerwone. Alastor ma na sobie czerwony płaszcz w prążki z ciemniejszym, wysokim kołnierzem i długimi rękawami z jaśniejszymi mankietami, klapami obszytymi białą, ciemniejszą czerwienią i lekko postrzępionym dołem. Dodatkowo zawiązuje czarną muszkę z jaskrawo-czerwonym środkiem na wierzchniej stronie z przodu. Pod płaszczem nosi dość długą, wypuszczoną na spodnie, jaskrawo-czerwoną koszulę z czarnym krzyżem na piersi. Nosi również czarne spodnie wizytowe z mankietami pasującymi do płaszcza, czerwone, spiczaste buty wizytowe z odciskami kopyt jelenia na podeszwach oraz mały, owalny, czerwony monokl w czarnej oprawie, który nosi na prawym oku. Nosi również cienką laskę z przymocowanym do niej inteligentnym mikrofonem w stylu vintage, którego używa do odtwarzania efektów dźwiękowych i nadawania swojego głosu podczas walki z Adamem w odcinku The Show Must Go On. Jego laska została złamana, a on sam otrzymał cios w klatkę piersiową, pozostawiając otwartą ranę, która się nie zagoiła. Zarówno laska, jak i rana są zszyte zielonymi szwami, które sam wykonał w pełnej demonicznej formie. Ciało Alastora rośnie, a kończyny stają się dłuższe, jego szyja zyskuje dodatkowe stawy, a rogi rosną. W jednej ze scen w filmie Tata pokonał tatę, Alastor ma na głowie dwa zestawy rogów. Jego twardówki czernieją, a źrenice przybierają kształt pokręteł radiowych. Na wielu częściach jego kombinezonu, a także na kącikach ust pojawiają się zielone szwy, a czerwone buty rozchodzą się, tworząc kopytne palce. Jako człowiek Alastor miał oliwkową cerę, kręcone ciemnobrązowe włosy i brązowe oczy, które nosił na tle małych, owalnych okularów w czarnych oprawkach. Nosił białą koszulę, kamizelkę w czerwone paski z małymi złotymi guzikami, czerwony krawat ze złotą spinką, brązowo-czarne spodnie i białe eleganckie buty z czarnymi czubkami i obcasami. W odcinku pilotażowym jego projekt był niemal identyczny, choć z bardziej czerwoną kolorystyką, a spodnie były ciemnoczerwone. Buty i klapy płaszcza również były całkowicie czarne. Ciekawostki. Imię Alastora można przetłumaczyć z języka starogreckiego jako duch zemsty lub dręczyciel.
Podawano, że Alastor, gdy żył, pochodził z Nowego Orleanu w Luizjanie. Vivziepop dodała, że Nowy Orlean był miejscem, w którym mieszkał i zmarł jako człowiek. Według Vivziepop pierwotnie stworzyła Alastora jako kanibalistycznego jelenia, potem stał się kanibalistycznym demonem jeleniem, a kiedy usłyszała You're Never Fully Dressed Without a Smile z wersją piosenki z Annie, z filtrem radiowym, uznała, że właśnie tak brzmi. Dodała, że miał w sobie coś z Jokera i coś z kota z Cheshire.